Doceniam bardzo święta, dlatego że gdzieś tam w moim życiu zabrakło tych świąt takich rodzinnych z najbliższymi osobami w moim życiu. Dlatego tak bardzo przykładam, tak dużo uwagi przykładam do przeżywanych świąt, bo wiem, że to jest taki cenny czas, który gdzieś tam został w moim życiu zabrany i chyba najbardziej doceniamy w życiu to, co kiedyś straciliśmy, więc ja nie chciałabym już nigdy stracić żadnej chwili z mojego życia. Dla mnie jest to magiczny czas, dlatego że ja jestem związana z tradycją polską. Zresztą to chyba czuć, widać i takie piosenki nagrywam, które się gdzieś tam jednak nawiązują do kultury polskiej. Zresztą uwielbiam pisać polskie teksty, bo są one dużo bardziej głębsze niż teksty angielskie. I też jest w zasadzie trudniej napisać taki tekst po polsku. Pamiętam, jak przyszedł Dziad Mroz to nawet nie Mikołaj, bo on nie wyglądał jak święty Mikołaj, tylko właśnie jak Dziad Mroz. Miał taką straszną maskę z takimi czerwone poliki plastikowe takie i był taki przerażający. Ja byłam tak przerażona tym faktem, że on przyszedł, że coś się zaraz złego stanie, że albo rózgę dostanę, albo jakiś świat się zawali. W pewnym momencie, ja może miałam, nie wiem, 4 latka, 5 lat, zobaczyłam, że ten Dziad Mroz ma buty mojego wujka. No i w tym momencie, aha, nie ma się czego bać. Odkrywam <laughs> cały szkopuł, który wtedy tkwił w tym całym przebieraniu, ale było fajnie. Myślę, że warto robić takie fajne akcje i dzieciom, bo to się fajnie potem wspomina. Idealny prezent to jest taki, kiedy myślimy o tej osobie. Nawet jeżeli jest nietrafiony, to liczy się najbardziej, i tak najbardziej liczy się intencja. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo miłości, spełnienia wszystkich marzeń, bo warto marzyć, ludzie nie marzą, a to jest takie ważne, żeby pomyśleć o swoich najskrytszych marzeniach właśnie w Wigilię, czego Państwu życzę. Ania Rusowicz.